Dzień dobry. Wczoraj w dziewiątej kolejce La Liga Real Madryt na wyjeździe wygrał z Getafe 1-0 po bramce Kyliana Mbappé. Dzisiaj zapraszam na ocenę zawodników Realu za ten mecz. Powiemy sobie, jak ogółem wyglądało to spotkanie i co powiem sobie więcej o Viniciusie oraz o tym, jaka jest sytuacja zdrowotna wszystkich zawodników na El Clasico. Ale zacznijmy od ocen. Thibaut Courtois długo nie musiał robić nic, ale w końcówce, kiedy Getafe grało w 9, to uratował Real Belg w ostatniej sytuacji przed kompromitacją. I to była naprawdę znakomita interwencja i bardzo dobrze, że bramkarzowi nic się nie stało i najprawdopodobniej będzie gotowy na najbliższe mecze. 8 na 10. Federico Valverde, solidny mecz w jego wykonaniu. Dobrze grał w defensywie, wykonał kilka skutecznych przerzutów, natomiast trochę brakowało mu zgrania z Mastantuono, ale myślę, że dobry mecz Urugwajczyka. 7 na 10. Eder Militao. Eder Militao też 7 na 10. Były momenty, gdzie można było mieć pewne zastrzeżenia, ale ogólnie był pewny i często, nawet jeśli popełniał drobne błędy, to je szybko poprawiał. 7 na 10. David Alaba wystartował pierwszy raz w La Lidze od meczu właśnie też z Getafe na wyjeździe, tylko że w poprzednim sezonie w kwietniu, i doznał uraz. Doznał uraz, nie wiadomo, znaczy raczej to nie jest coś poważnego, ale ponownie to pokazuje, jak bardzo już podatny na kontuzję jest ten zawodnik. Spisywał się bez zarzutów, ale też nie imponował. 6 na 10. Alvaro Carreras, były momenty, gdzie nie wyglądało to najlepiej i wiemy, że Carrerasa stać na więcej. 6 na 10, taki w miarę okej mecz. Aurelien Tchouaméni 7 na 10. Dobry mecz w wykonaniu Francuza. Eduardo Camavinga 6 na 10. Widać, że jeszcze potrzebuje więcej minut, by wrócić do dobrego rytmu. Franco Mastantuono niestety jak na razie jego najsłabszy mecz do tej pory, odkąd dołączył do Real Madrid. Być może jego najgorszą decyzją było źle dobrane obuwie. Mastantuono oczywiście nie można mu odebrać chęci, ale po prostu często mu nie wychodziło. 5 na 10. Jude Bellingham. Jego solidna praca jest... Być może niektórzy nie docenili jego solidnej pracy w tym meczu, natomiast uważam, że Anglik się spisał w miarę dobrze. Oczywiście bez fajerwerków, ale myślę, że mogę być z Jude'a zadowolony. 7 na 10. Rodrygo. Zaskakująco słabo się rozumiał z Kylianem Mbappé i to chyba też jest, tu jest duży minus. Powinien mieć chociaż jedną asystę do Francuza, ale ogółem to nie zrobił nic szczególnego. 5 na 10. Kylian Mbappé strzelił gola, mógł mieć więcej bramek, powinien być bardziej skuteczny, jeśli Real chce wygrać czy z Juventusem, czy z Barceloną, ale oczywiście no, strzelił gola, a patrząc jaki futbol, a raczej antyfutbol grał Getafe, no to można być oczywiście zawsze zadowolony z zwycięstwa. Ale to ogółem mówimy o zespole, a Mbappé no zasługuje na ocenę 8 na 10. Mogło być więcej, dlatego no, strzelił tylko jedną bramkę, więc tylko 8, a nie na przykład 9. Raul Asensio nie dał zbyt dobrej zmiany. Były momenty, gdzie wyglądał niepewnie. 6 na 10. Vinicius Junior. Czy koniecznie potrzeba takiej liczby nawet w takim wejściu, gdzie kiedy po prostu eliminujesz dwóch zawodników Getafe? No po prostu bardzo dobra zmiana, bardzo dobra zmiana Brazylijczyka i o tym jeszcze sobie powiemy więcej. 8 na 10. Arda Güler też 8 na 10, też naprawdę dobra zmiana. On akurat dał tą asystę do Mbappé, która zdecydowała o wyniku meczu. Brahim Diaz i Gonzalo Garcia grali za krótko, bym ich mógł ocenić. Dobra, to początku przejdźmy do Viniciusa. Ja czekam, aż on wejdzie, ponieważ w tamtym meczu skrzydła właśnie najsłabiej wyglądały w pierwszej połowie, ale to, co on zaczął robić.
I to, że on wyeliminował, że Getafe na nim popełniło 5 fauli i dwie były na czerwoną kartkę. Znaczy jedna na czerwoną, a druga to była druga żółta kartka. I najbardziej nie wiem co nie rozumiem bardziej. Zachowanie zawodnika Getafe nie ma przy pierwszej czerwonej kartce, czy po prostu tłumaczenie się Bordalasa, że tam nie było czerwonej kartki. To oczywiście, że była, naprawdę. I mówicie do Viniciusa, że dziwicie się, że cały świat cię nienawidzi. Ucz się od innych. Co? Niech zobaczcie, co świat myśli o waszym stylu gry. Taką mam poradę do zawodników Getafe, bo to, co gracie, szczególnie w tym meczu, to jest totalny antyfutbol. Getafe popełniło 27 fauli w tym meczu, a mecz trwa 90 minut i doliczony czas. Po prostu to, co zaprezentowała ta drużyna, ogółem mecz nie był dobry do oglądania, powiedzmy sobie szczerze, ale Getafe kompletnie, kompletnie mi obrzydziło ten mecz. Naprawdę ciężko mi się na to patrzyło. Jestem zadowolony z wygranej, szczególnie z takim rywalem jak Getafe. Ponownie Real wygrywa z nimi na wyjeździe tylko 1-0. I to przewidywałem przed meczem, że tak będzie. I nie nazywajcie mnie jakoś takim bardzo dużym ekspertem, ponieważ no to dla mnie wydawało się oczywiste. I jeszcze Vinicius walczył drugą żółtą kartkę, w sensie drugą czerwoną, to była akurat po dwóch żółtych, za to, że został kopnięty. No i to jest ewidentna czerwona kartka i sam zawodnik faulujący się do tego przyznał, że to było no głupie zachowanie. I to nie było rozsądne zachowanie, to kopnięcie, ale muszę powiedzieć, że jedyne rozsądne naprawdę, na co oni narzekają, na co oni narzekają, a poza tym no, Vinicius zaliczył kapitalne wejście, potem zaczął się z nimi bawić, po prostu wiem, że nie dał gola, że nie dał asysty, ale dał być może najwięcej ze wszystkich zawodników, a przypominam, że on szedł z ławki w tym meczu. Potem teraz przejdźmy do tego, jak bardzo defensywa się pozwoliła zdekoncentrować w ostatnich minutach. To jest po prostu nie do zaakceptowania. Nie do zaakceptowania jest takie rozkojarzenie, że no być może sobie pomyśleli, że i tak na pewno się poddadzą, bo grają w dwóch mniej. No ale dlaczego mieliby się poddać? Co oni mieli do stracenia?
Gdyby to wpadło, to wyobraźcie sobie, to była taka kompromitacja, gdyby Getafe zdołało wyrównać. Bardzo się cieszę, że Courtois uratował nas przed tą kompromitacją, ale nie, po prostu nie macie prawa pozwalać sobie na taką dekoncentrację w ostatnich minutach. To jest po prostu niedopuszczalne. Nigdy, nigdy nie można robić czegoś takiego. 1-0 to jest bardzo niebezpieczny wynik, co pokazało już wiele meczy, też w tym sezonie i ogółem w historii piłki nożnej. I dlaczego, po co to robiliście? Przecież wiedzieliście, że Getafe, no, po co miałby się murować, skoro przegrywali? Po co? Ja się cieszę, że Real wygrał ten mecz, ponieważ o jakiej kompromitacji by była tu mowa, gdyby Getafe wyrównało. Jeszcze oczywiście wspomnijmy o tym, że na szczęście Real Madryt jest liderem La Liga przed El Clasico. El Clasico już będzie w tę niedzielę o 16:15, a jeszcze Real Madryt zagra z Juventusem w środę o 21:00. I jeszcze ostatnią rzecz, jaką chcę powiedzieć, zanim przejdę do stanu zdrowia zawodników Real Madryt i FC Barcelony przed El Clasico, to to, jak Vinicius powiedział do Bordalasa, bardzo dobra zmiana po tym, jak nią dostał czerwoną kartkę, no bo no, można powiedzieć, że Vinicius prowokował, no ale co, jak bardzo go kopali zawodnicy Getafe, jaki antyfutbol gra drużyna Bordalasa, no to no, czy ja się dziwię Viniciusowi? Oczywiście, że nie. Być może bym zrobił to samo. Właśnie tutaj widzicie, Real Madryt dodałem do tej listy Davida Alabę i Thibaut Courtois, którzy doznali urazów w meczu z Getafe. Alabę zaznaczyłem nie wiadomo, choć ponownie gdyby Huijsen nie wyzdrowiał, to na środkowej obronie najprawdopodobniej na El Clasico by wyszli Eder Militao i Raul Asensio, a Thibaut Courtois no, będzie dostępny na El Clasico. Bym powiedział, że na 99%, dlatego dam, nie że powinien zdążyć, tylko że po prostu będzie dostępny. I to naprawdę jak na razie tyle, jeśli chodzi o sytuację zdrowotną. Tak to bez zmian oprócz Alaby i Courtois. I ostatni temat, jaki chciałbym poruszyć, to jest temat Endricka.
On, kiedy przychodził Xabi Alonso na klubowe Mistrzostwa Świata, to on doznał kontuzji w meczu 37. kolejki La Liga z Sevillą i nie mógł przez nią wystąpić na klubowych Mistrzostwach Świata. Tak się złożyło, że Kylian Mbappé też nie mógł zagrać w fazie grupowej z powodu też problemów zdrowotnych i jako dziewiątka, jako napastnik w fazie grupowej i w meczu z Juventusem i Borussią Dortmund na tej pozycji grał wtedy zawodnik Castilli, Gonzalo Garcia. I Gonzalo Garcia się spisywał znakomicie, a Endrick akurat kiedy próbował wrócić z drużyną po to, by jej pomóc, to on odnowił ten uraz na pierwszym treningu i ponownie wypadł. To był ten sam uraz i wypadł na kolejne 2 miesiące. Natomiast Endrick jest w kadrze już od 6 meczy i ani nie zagrał ani minuty. Teraz znowu mamy przykład, że on nie wyszedł, a Xabi Alonso prowadził na końcówkę Gonzalo Garcia. Endrick jest obecnie dopiero trzecim napastnikiem i zaczęto mówić w mediach, że Endrick chce wystąpić, że bardzo chce wystąpić na Mundialu w 2026, dlatego myśli o wypożyczeniu na przykład do Olympiku Marsylii i niewykluczone, że Brazylijczyk decyduje się na odejście, oczywiście tymczasowe odejście, bo na wypożyczenie z Realu Madryt do innego klubu, by mieć szansę walczyć o miejsce w kadrze Carlo Ancelottiego. I ja uważam, że w ogóle powinno się go wypożyczyć także w poprzednie lato, skoro Gonzalo Garcia jest głównym zmiennikiem Mbappe, to Endrick to ciężko będzie mógł złapać. No to dlatego uważam, że jak i zarówno dla drużyny, jak i dla Endricka byłoby dobrze, by po prostu poszedł na wypożyczenie. Przecież Mbappe już ma swojego zmiennika. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i miłego dnia.